Czy to możliwe, żeby to była prawda? Jak myślisz, co by się stało, gdyby obcokrajowiec doświadczył kataklizmu w Polsce? W obliczu katastrofy naturalnej każdy odczuwa strach i niepokój. Jeśli coś takiego dzieje się za granicą, skutki dla ciała i psychiki są jeszcze dotkliwsze. Oto historia znanego obcokrajowca, który przyjechał do Polski prywatnie i musiał zmierzyć się z taką właśnie sytuacją. Reżyser Gareth Edwards, znany na całym świecie z filmu Godzilla, jest człowiekiem, który darzy Polskę ogromną miłością i od zawsze czerpał inspiracje z polskiego kina. Mówi się, że często podróżuje po różnych zakątkach Polski. dwudziestego trzeciego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku reżyser Edwards przybył do Polski po raz kolejny po dwuletniej przerwie, aby promować swój najnowszy film Jurassic World Odrodzenie. Pragnąc na nowo zanurzyć się w atmosferze Polski, za którą tak tęsknił, zaplanował zostać w kraju jeszcze przez tydzień po zakończeniu oficjalnych obowiązków. Natychmiast po zakończeniu promocji filmu wyruszył w podróż. Jednak trzydziestego lipca, w dniu, w którym miał zaplanowany powrót do domu, doszło do katastrofalnych, gwałtownych ulew w rejonie Tatr, na południe od Polski. Były to największe opady deszczu odnotowane w historii regionu, co doprowadziło do prognoz o nadejściu potężnej fali powodziowej na Wiśle. Ogłoszono najwyższy stopień zagrożenia. Sytuacja ta miała natychmiastowe i poważne konsekwencje dla Polski. Gdy tylko pojawiły się pierwsze doniesienia, w całym regionie Małopolski zawyły syreny alarmowe. Cały system transportu został wstrzymany, a w wielu miejscach ogłoszono nakaz ewakuacji, co wywołało początkowe zamieszanie. Niestety reżyser Edwards przebywał wówczas w Krakowie, mieście, które znalazło się w strefie najwyższego ryzyka. Chociaż następnego wieczoru udało mu się bezpiecznie opuścić Polskę, gdy zapytano go o jego samopoczucie, opowiedział o tamtych wydarzeniach ze słowami: Polacy są naprawdę niesamowici. Ta historia stała się wiralem w mediach społecznościowych. Teraz opowiemy o doświadczeniach słynnego reżysera, który musiał zmierzyć się z kataklizmem w Polsce, oraz o jego zdumieniu tym, co zobaczył w zachowaniu Polaków w tej ekstremalnej sytuacji, a także o reakcjach innych obcokrajowców. Zapraszamy do wysłuchania do końca. Fascynacja potworami i miłość do Polski. Świat twórczy Garetha Edwardsa. Gareth Edwards, brytyjski reżyser filmowy, rozpoczął swoją karierę jako specjalista od efektów wizualnych. Urodził się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku w Warwickshire w Anglii i od dziecka pasjonował się filmem i potworami, a w szczególności Gwiezdne Wojny były dla niego kluczową inspiracją. Po ukończeniu studiów filmowych pracował nad efektami specjalnymi dla programów telewizyjnych i filmów dokumentalnych. Te umiejętności w zakresie grafiki komputerowej i efektów specjalnych stały się jego główną bronią w późniejszej karierze reżyserskiej. Nazwisko Edwardsa stało się szerzej znane dzięki jego pierwszemu filmowi pełnometrażowemu Strefa X.
Mimo że był to film niskobudżetowy, Edwards sam zajął się reżyserią, zdjęciami, montażem i efektami wizualnymi, tworząc dzieło zadziwiająco kompletne. Film zyskał uznanie na całym świecie, co przyciągnęło uwagę Hollywood. W rezultacie w dwa tysiące czternastym roku powierzono mu reżyserię hollywoodzkiego remake'u Godzilli, dzieła, które przyniosło mu prawdziwą sławę dzięki potężnej warstwie wizualnej i głębokiemu szacunkowi dla oryginalnego filmu o potworach. Jednym z powodów, dla których Edwards się wyróżnia, jest jego miłość do polskiej kultury. Wychował się, oglądając polskie filmy, i twierdzi, że inspirowały go one do przedstawiania grozy i majestatu gigantycznych stworzeń. Interesował się również polską animacją i kinem, czerpiąc wpływy z dzieł mistrzów takich jak Krzysztof Kieślowski. W jednym z wywiadów przyznał, że studiował sposób komponowania kadrów i przedstawiania postaci w filmach Kieślowskiego, adaptując te techniki do własnej pracy. Jego miłość do polskości wyraźnie odbiła się w reżyserii Godzilli. Nie przedstawił potwora jedynie jako obiektu strachu, ale jako przedstawiciela praw natury, koncepcji głęboko zakorzenionej w kulturze Europy Wschodniej. Co więcej, fakt, że wybrał Polskę jako jedną z lokacji w swoich filmach i obsadził polskich aktorów w ważnych rolach, świadczy o jego szczerości. Następnie Edwards kontynuował tworzenie wielkich produkcji, takich jak Łotr jeden, Gwiezdne Wojny, Historie, ugruntowując swoją pozycję w Hollywood. W jego najnowszym dziele, Twórca, wciąż widać szacunek dla miejskich krajobrazów Europy Wschodniej i polskiej kultury. Jego prace, pełne szacunku i fascynacji polskością, niezmiennie zdobywają serca widzów na całym świecie. Wypoczynek w Polsce. Dotyk historii i natury w Krakowie. Reżyser Edwards przybył do Polski dwudziestego trzeciego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, aby promować swój nowy film Jurassic World – Odrodzenie. Na konferencji prasowej w Warszawie przywitał wszystkich płynną polszczyzną. Dzień dobry. Wspaniale być z powrotem w Polsce. Jego uśmiech wywołał aplauz na całej sali. Prawdę mówiąc, zanim zajął się reżyserią Jurassic World, pracował nad innym projektem i planował dłuższą przerwę. Ktoś wysłał mi scenariusz w weekend. Byłem wtedy bardzo zmęczony pracą i chciałem odpocząć, nawet nie chciałem na niego patrzeć. Ale kiedy go przeczytałem, był tak dobry, że poczułem, iż muszę zrobić ten film, wspominał. Był też inny powód, dla którego poświęcił swój urlop. Producentem wykonawczym franczyzy Jurassic był Steven Spielberg, jego idol. Edwards powiedział, on jest jedyny w moim sercu. Objęcie serii, którą wcześniej reżyserował Spielberg, było dla mnie zarówno ekscytujące, jak i wymagało ode mnie pełnego zaangażowania.
Po zakończeniu promocji w Warszawie reżyser Edwards poświęcił czas na prywatny wypoczynek. Udał się do Krakowa, miasta przesiąkniętego urokiem historii i miejsca, gdzie kręcono wiele ukochanych przez niego polskich filmów. Chciał choć raz podążyć śladami swoich mistrzów. Powiedział: kompozycja obrazu i sposób opowiadania o ludziach w polskim kinie zawsze były dla mnie źródłem wiedzy. Będąc w Krakowie, czuję się, jakbym dotykał atmosfery tamtych czasów. Ostatnim punktem jego podróży był sam Kraków. Dla Edwardsa, który od dawna interesował się polską naturą i historią, malownicze krajobrazy miasta miały szczególny urok. Gdy zobaczył bulwary wiślane, spokojny nurt rzeki i zarys Wawelu na horyzoncie, wykrzyknął: czuję się, jakbym stał na planie filmowym. Rankiem trzydziestego lipca, gdy przygotowywał się do wyjazdu na lotnisko, by wrócić do Stanów Zjednoczonych, w hotelu spotkało go nieoczekiwane doświadczenie. Tego dnia ogłoszono alarm powodziowy. Potężna fala kulminacyjna, spowodowana bezprecedensowymi ulewami w górach, zmierzała w dół Wisły. W przeszłości ten region doświadczył już katastrofalnej powodzi tysiąclecia w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Tym razem sytuacja była równie poważna. Polski Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej wydał ostrzeżenie najwyższego stopnia dla kilku województw w dorzeczu Wisły. Edwards patrzył na telewizor. Chociaż nie rozumiał wszystkiego po polsku, czuł, że dzieje się coś złego. Świadek siły i solidarności Polaków w obliczu syren alarmowych. W tym czasie reżyser Edwards przebywał w hotelu na krakowskim Kazimierzu, jednej z dzielnic objętych ostrzeżeniem powodziowym. Na ekranie telewizora nieustannie wyświetlano mapę Polski z zaznaczonymi obszarami zagrożenia. Powódź? Dobrze, że akurat dzisiaj stąd wyjeżdżam, mruknął do siebie. Ale nagle ekran telewizora wypełniły czerwone litery. Prezenter wiadomości mówił podniesionym, napiętym głosem. W prawym górnym rogu ekranu widniało słowo powódź i wielki napis. Natychmiastowa ewakuacja. Co? Natychmiastowa ewakuacja? Reżyser Edwards znał trochę polski. Widząc te słowa i słysząc wyjące syreny, wpadł w przerażenie. Złapał torbę i wybiegł z pokoju. Na korytarzu zobaczył innych gości hotelowych, którzy w ciszy przygotowywali się do ewakuacji. Personel hotelu stał przed windami, kierując wszystkich do schodów prowadzących do lobby. Edwards podążył za innymi do holu, który był już pełen gości wpatrujących się w ogromny ekran telewizora. Wyglądało na to, że cały transport został wstrzymany, a władze zalecały unikanie ewakuacji samochodami. Ale nikt nie próbował wybiec na zewnątrz ani nie podnosił głosu na personel. Wszyscy po prostu spokojnie czekali na rozwój sytuacji. W tym chaosie pracownicy hotelu uwijali się, pomagając gościom, przeprowadzali wcześniejsze wymeldowania i rozdawali koce. Mimo wszystko na ich twarzach zawsze gościł uśmiech. Tego wieczoru, gdy sytuacja wróciła do normy, a transport został wznowiony, reżyser Edwards mógł bezpiecznie wrócić do Stanów Zjednoczonych.
Wiadomość o tym, że utknął podczas alarmu powodziowego, dotarła do Ameryki, więc na lotnisku czekała na niego grupa dziennikarzy. Reżyser wspominał ten dzień. Wszystko było tak zorganizowane, jakby ćwiczyli to od lat. Najbardziej poruszyło mnie zachowanie pewnej młodej rodziny. Widziałem, jak obcy ludzie podchodzili, by pomóc matce z małym dzieckiem, nosili jej bagaże i robili miejsce, by dziecko mogło się położyć. Widziałem też, jak inni goście natychmiast ruszyli z pomocą osobom starszym. Hotel, w którym się zatrzymał, na szczęście znajdował się na wyżej położonym terenie, ale w lobby zebrali się również ludzie ewakuowani z niżej położonych hoteli i domów. Przyznał, że był pod ogromnym wrażeniem. Mimo że walczyli ze strachem przed nadchodzącą falą, natychmiast stworzyli wspierającą się społeczność. Hotel przygotował w lobby wielki ekran telewizyjny z najnowszymi informacjami oraz zapewnił jedzenie i napoje dla gości. Chociaż oni sami musieli się bać tak samo jak my, potrafili się uśmiechać, dodał. Gdy transport został przywrócony, a nakaz ewakuacji odwołany, atmosfera się rozluźniła. Ale zamiast głośnych okrzyków radości, wszyscy w lobby zaczęli cicho klaskać i dodawać sobie otuchy słowami: dobrze, że już po wszystkim, dziękuję bardzo za pomoc. Ten spokój i jedność tego dnia były realizmem, którego żaden film nie jest w stanie podrobić. Reżyser Edwards przyznał, że był zdumiony, a nawet onieśmielony tym, co zrobili Polacy. W swoich filmach często pokazuje grozę klęsk żywiołowych i to, co robią one z ludźmi. Kreowanie obrazu spanikowanego tłumu uciekającego w popłochu sprawia, że historia jest bardziej ekscytująca. Ale to, co zobaczyłem w Krakowie, to obraz ludzi, którzy stawili czoła strachowi z opanowaniem i pomagali sobie nawzajem, by przez to przejść. W tamtej chwili zrozumiałem, że siła ludzkości nie leży w walce o przetrwanie pośród chaosu, ale we wzajemnej pomocy i solidarności, powiedział z uśmiechem, dodając, że to wydarzenie sprawiło, iż pokochał Polskę jeszcze bardziej. Siła, której film nie potrafi oddać. Historia polskiej kultury zapobiegania katastrofom. Reżyser wspomniał również o tle tego niezwykłego spokoju Polaków. Słyszał od swojej ekipy, że lekcja wyciągnięta z katastrofalnej powodzi w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku głęboko zakorzeniła się w polskim społeczeństwie. Kiedy na własne oczy zobaczył ewakuację, w pełni zrozumiał znaczenie tych słów. Widziałem zdjęcia z tamtej powodzi w Wielkiej Brytanii. Mam ogromny szacunek dla Polaków za to, że potrafili przekuć tamtą tragedię w budowanie świadomości na temat zapobiegania katastrofom i kultury gotowości na przyszłość. Ewakuacja tamtego dnia była praktycznym zastosowaniem lekcji z przeszłości w celu ratowania życia ludzi w teraźniejszości. Podczas wywiadu wielokrotnie użył słowa solidarność. Wspominał małe gesty życzliwości, które widział w tymczasowym schronieniu i powiedział: przedkładanie bezpieczeństwa otaczających cię ludzi nad własne nie jest czymś, co każdy potrafi zrobić. Polacy są nie tylko opanowani, ale mają też ciepłe serca.
To, że te cechy ujawniają się tak naturalnie w sytuacji kryzysowej, sprawiło, że poczułem ich kulturową siłę. To jest coś, z czego powinni być dumni i co powinni pokazać światu. Reżyser powiedział, że to doświadczenie z pewnością wpłynie na jego przyszłą twórczość filmową. Kiedy przyjdzie mi zmierzyć się z katastrofą lub gigantycznym stworzeniem, chciałbym spróbować ukazać prawdziwą siłę człowieka, taką jak spokój i solidarność, zamiast panikującego tłumu, jak to robiłem do tej pory. Nauczyłem się, że człowiek nie jest pokonany przez strach, ale może budować przyszłość, pomagając sobie nawzajem. Ta historia została rozpowszechniona w internecie i dotarła do wielu ludzi. Oto niektóre reakcje zagranicznych internautów. Słuchając historii reżysera, w pełni rozumiem. Polacy naprawdę różnią się od chaotycznego tłumu w filmach. Spokojna i uporządkowana ewakuacja, jakby byli jednym zespołem. To niesamowite. To, że całe społeczeństwo wyciągnęło wnioski z wielkiej powodzi i potrafi je wdrożyć w praktyce, jest wspaniałe. Myślę, że Polska może być światowym liderem w kulturze zapobiegania katastrofom. Oglądając wiadomości, byłem pod wielkim wrażeniem. Gdyby coś takiego wydarzyło się w moim kraju, z pewnością wybuchłaby panika. Spokój i życzliwość Polaków to coś, czego świat powinien się uczyć. Imponujące, że reżyser chce pokazywać solidarność zamiast strachu. Jego następny film na pewno będzie odzwierciedlał wartości, których nauczył się od Polaków. Czekam z niecierpliwością. Um. Oczywiście pojawiły się też odmienne opinie. Polacy ewakuowali się spokojnie? Może po prostu przywykli do trudnych sytuacji? Ich historia jest pełna kryzysów, więc brak paniki nie powinien dziwić. Nawet nie rozumiem, dlaczego wciąż mieszkają na terenach zagrożonych powodziami. Mimo kilku negatywnych komentarzy, większość wyrażała podziw dla postawy Polaków. Doświadczenie reżysera Edwardsa, który stanął w obliczu ostrzeżenia powodziowego i ewakuacji w Krakowie, a także jego późniejsze refleksje, po raz kolejny ukazały wyjątkowy charakter Polski. Mimo że kraj jest narażony na klęski żywiołowe, Polacy potrafią przekuwać doświadczenia w lekcje na przyszłość i działać świadomie i w sposób zorganizowany. U podstaw tego leży silna wartość, przetrwamy razem nie w pojedynkę. Reżyser wyraził swój najgłębszy szacunek dla tego, co zobaczył, a zagraniczne media i liczni internauci podzielili jego podziw. Spokój i solidarność Polaków to nie tylko mądrość w przezwyciężaniu katastrof, ale także siła kulturowa, z której świat może być dumny. To wydarzenie po raz kolejny udowodniło, że Polska jest krajem gotowym do radzenia sobie z kryzysami, a jednocześnie pokazało, że więzi międzyludzkie są największą siłą. To, że nasze działania spotykają się z tak wielkim uznaniem na całym świecie, jest powodem do ogromnej dumy.